I witajcie moi drodzy. Za książeczkę chciałam podziękować właśnie pani Sylwii Ratyńskiej, to jest autorka. Książeczka, jak widzicie, osiemnaście plus i jest to Po drugiej stronie myśli. Autorka sama wydała tą książeczkę, dlatego powiem Wam, że chociaż szukałam tutaj na umór wydawnictwa, to no po prostu nie znalazłam. I jak widzicie, literki są tu mega, mega wielkie. No ale słuchajcie, może zacznę tutaj po prostu sobie od początku. I powiem tak, że jest to pozycja, która rozpali no niejednego fanatyka erotyku. Bo trudno mi tu na tą chwilę naprawdę znaleźć inną pozycję książkową, która by bardziej była przepełniona feromonami seksu. Aż ciarki miałam na skórze, kiedy zagłębiałam się w opisy naprawdę bogatych scen kopulacyjnych. I nie tylko to było ze strachu. Teraz Wam przytoczę taki mały fragment, on będzie troszkę skrócony, żeby ominąć, e, powiem Wam, drastyczne sceny kopulacji. <laughs> Okej, a więc zaczynamy od cytatu. Posadził mnie na biurku i stanął naprzeciwko mnie. Rozkoszowałam się tą chwilą. Całował mnie delikatnie, a ja wbijałam mu paznokcie coraz mocniej i mocniej. Aż cudownie szczytowałam jak nigdy. No nie mogę Wam przeczytać, co było dalej. <laughs> Słuchajcie, Paula, czyli jedna z głównych bohaterek, jest tutaj młodą kobietą, która niespodziewanie ulega zauroczeniu. Złapałam? Ostro i złapałam. Ricardem. Wie, że jest bogato wyposażona przez naturę, dlatego czując pierwszy wstrząs widokiem mężczyzny, no, godzi się na wszystko, co jej tylko zaproponuje. Sam Ricardo jest przystajnym delikwentem, który od samego początku właśnie zwodzi Paulę, by potem przedstawić jej swoje warunki. Jest stanowczy, no i nie lubi, kiedy ktoś mu się sprzeciwia. Ma na sumieniu małą tajemnicę, którą nie raczy nikogo. Wie, co chce i zawsze pragnie, żeby to było spełnione. Słuchajcie, akcja jest tutaj naprawdę bardzo szybka, jeśli mogę tak to określić. Bo jeśli w romansach mamy same opisy zauroczeń i małą liczbę zbliżeń, o tyle jest tutaj zupełnie odwrotnie. Rzadko na której stronie nie ma opisów kopulacyjnych. Tutaj chylę czoła autorce, że potrafi naprawdę obrać taki ogrom pozycji, no bo za każdym razem one są inne. Ilekroć dochodzi do zbliżenia, to, to jest to w innych momentach, w innych pozycjach i, i w ogóle wszystko jest inne. Nawet ja nie jestem taka pomysłowa i tak kreatywna, żeby wymyślić aż tyle rzeczy. I powiem Wam, wciąż bardzo mnie ciekawiło, do czego właśnie to wszystko zmierza. Czy do końca książki już będę tylko masować swoje ciała, czy może nastąpi jakiś zwrot? No i co do samej powieści, to powiem Wam, że ona jest napisana takim prostym stylem. Ich wypowiedzi są bardzo krótkie, no i takie moim zdaniem troszeczkę dziwne, bo odbierając ją czułam, jakbym była taką niewidzialną siłą, którą właśnie ogląda wszystko z boku. Troszkę mi tutaj było mało takich opisów życia bohaterów, bo jeśli już je mamy, to były to takie raczej troszkę suche fakty, na którymi nawet się nie zastanawialiśmy, bo one były tak krótkie, że nie warte powiedzmy uwagi. A postaci jakby grały swoje role, a tak naprawdę jakby chwilami nie wiedziały dlaczego i po co tam w ogóle są.
Dopiero kiedy już wchodziły w te swoje igraszki, o, to była zupełna perfekcja. Fani erotyku będą tu mieli naprawdę całą kamasutrę. Wciąż mnie tylko zastanawia, skąd pomysł na ten tytuł? No, ja bym ją nazwała Uległa, bo no, po drugiej stronie myśli. Jakby to tak, no nie mam tych drugich myśli, którą wydawało mi się, że wiecie, to, to będzie coś bardziej z psychologii, że ona coś tam powiedzmy będzie miała jedne myśli, że tak, tak, zgadzam się na wszystko, rób ze mną co chcesz, a potem myśli, nie, no przecież nie możesz mi tego robić i tak dalej. Ona się tutaj godzi na wszystko, dlatego ja bym właśnie nazwała ją Uległą. No i nie wiem, dlaczego taki tytuł, nie wiem, może autorka nam wyjaśni, może powie, bo wiecie, no nieraz bywa coś takiego, że ktoś ma jakiś zamysł, ale niekoniecznie my musimy go zrozumieć. No i powiem Wam, że na przykład gdyby ta książka miała tytuł Uległa, tak jak ja powiedziałam, no to bym się domyślała, o co tu wszystko chodzi, że, że co by nie było, to ona po prostu ulegnie mu na każdej chwili. No i taka byłaby prawda. Ale kiedy mamy po drugiej stronie myśli, no to naprawdę zaczynamy się zastanawiać, czy to jest jakiś wątek psychologiczny, czy to jest coś, że właśnie będą te półkule mózgowe jakby podzielone na pół, że jedna osoba będzie się godziła, nasza jedna strona, druga, że będzie temu sprzeczna, albo że coś się będzie z nią działo. Także książka bardziej po tytule daje nam do myślenia. Aczkolwiek w środku, no, no niekoniecznie aż tak dużo musimy nad nią myśleć, no i nawet sobie wyobrażać, bo bardzo dużo tutaj jest opisane. Dobra, bo co ja się będę rumienić? Co, co ja tu będę opowiadać? <laughs> Okej. Także ja bardzo dziękuję autorce za książeczkę. No dałam jej punktów dziewięć z dziesięciu z tego właśnie względu, że jakoś tak no brakło mi czegoś pomiędzy tym wszystkim, co oni tam robili. No ale ogólnie być może miał, miał posmak właśnie tego, że chodziło tylko i wyłącznie o kopulację. Okej, to ja się z wami żegnam. Pa, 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 pa.